Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test Kia EV3, czyli najnowszego, najmniejszego i najtańszego samochodu elektrycznego tej koreańskiej marki. Sprawdźmy, czy poszukując niezbyt dużego crossovera na prąd, warto się tym modelem zainteresować. Przez niezbyt duży rozumiem 430 cm długości i 185 cm szerokości i jest to model o 12 cm krótszy niż następne w kolejce rozmiarowej elektryczne Niro, zatem różnica jest zauważalna, o porównaniach do EV6 czy EV9 już nawet nie wspominam. Do EV9 mógłbym się za to odnieść, ale w kwestii designu nadwozia, ponieważ testowany model bardzo mocno bazuje na flagowym elektrycznym modelu Koreańczyków i jest jego z grubsza pomniejszoną wersją. Oznacza to, że w EV3 również spotkać można specyficzne linie, które będą raczej wzbudzać wyraziste emocje na tak albo na nie, zamiast umiarkowanych. Chociaż też sądzę, że ze względu na mniejsze rozmiary i mniej też powiedzmy reprezentacyjny charakter samochodu, te specyficzne linie tutaj bardziej pasują i moim zdaniem EV3 ma swój urok. Testowany egzemplarz należy do najbogatszej wersji wyposażeniowej GT Line, która wprowadza też całkiem wyraźne zmiany stylistyczne, bo nadkola, progi i dolne części zderzaków są lakierowane na czarno, a nie matowe. Mamy także lekko zmodyfikowany projekt samych zderzaków, dochodzą ponadto 19-calowe felgi o unikatowym dla GT Line wzorze i przyznam, że te elementy zauważalnie poprawiają odbiór wizualny EV3. Ciekawie wypada też lakier, który jest pomarańczowy, rudy, nie wiem dokładnie jak go sklasyfikować, na pewno mogę powiedzieć, że nie jest nudny. Wnętrze EV3 wygląda moim zdaniem naprawdę ładnie. Mamy tutaj trochę kształtów na desce rozdzielczej, które dzięki poziomemu poprowadzeniu zgrabnie się ze sobą komponują, a pionowe wstawki na drzwiach dobrze z tym kontrastują. Jest też minimalistycznie dosyć, ale nie do przesady, najważniejsze rzeczy mają swoje fizyczne elementy sterujące. GT Line wprowadza poprawiającą wrażenie estetyczne kolorystykę z szarą deską rozdzielczą, a także kontrastowymi jasno-ciemnymi fotelami. Są one szerokie, ale nieźle wyprofilowane jak na auto tego typu, też dosyć miękkie, ogólnie wygodne podczas jazdy. Moją uwagę najbardziej zwrócił w nich zagłówek, który jest miękki na poziomie cienkiej, ale takiej na przykład łóżkowej poduszki. W kabinie moją uwagę zwrócił również podłokietnik, który można podnieść, ale pod nim nie ma żadnego schowka niestety. Jest jedynie taka płytka, którą można przesuwać przód-tył i zakładam, że jest to typowo pomyślane, aby położyć na niej jakieś jedzenie czy coś w tym stylu, na przykład na postoju. Swoją drogą jest ona wykonana z materiału ciekawie wyglądającego, fakturą przypominającego jakiś kamień. W innych miejscach kabiny materiały są już bardziej standardowe, na podszybiu niestety są twarde, ale dzięki ciekawej fakturze i temu, że nie wyglądają one specjalnie plastikowo względem miękkich tworzyw na drzwiach o takiej samej fakturze, to nie będę się tego czepiał, podłokietniki są odpowiednio miękkie. Mamy też urozmaicające wstawki materiałowe, nie zauważyłem żadnych problemów ze spasowaniem, detale też są odpowiednio wykonane, więc jakość jest moim zdaniem tutaj ok.
Przejdźmy teraz do omówienia tego, jak radzi sobie układ napędowy EV3. Mamy tutaj do czynienia z tylko jedną oferowaną mocą silnika 204 konie mechaniczne, czyli taką samą, jaką spotkać można we wspominanym już Niro. Względem tego modelu, gdzie dostępne są tylko akumulatory 64,8 kWh, w EV3 dostajemy większy wybór, bo można zdecydować się albo na wariant bardziej miejski z pojemnością 58,3 kWh, albo bardziej uniwersalny, gdzie akumulatory mają 81,4 kWh i jego dostałem do testów. W GT-Line zresztą tylko on występuje, w tańszych wersjach wyposażeniowych można wybierać spośród obu rozmiarów akumulatorów. Przy letnich temperaturach ponad 20 stopni na plusie przekładało się to u mnie na zasięg około 500-550 km jeżdżąc prędkościami do 100 km na godzinę. Zużycie energii w Warszawie oscylowało wokół 15 kWh na 100 km. Podobne wyniki komputer pokazywał poza miastem, zatem rozsądnie jak na ponad 200 koni mechanicznych i masę auta, bo EV3 pomimo wcale nie jakiegoś ogromnego nadwozia waży 1810 kg. Jeszcze dla uzupełnienia powiem, że z mniejszymi akumulatorami jego masa to 1725 kg. Jadąc szybciej, trzeba liczyć już na zużycie energii z dwójką z przodu. Przy 120 km na godzinę testowana Kia potrzebowała średnio 22 kWh na setkę, a przy 140 km na godzinę były to okolice 26 kWh. Wtedy zasięg spada do okolic 300-350 km. Swoją drogą na zegarach w ciekawy sposób eksponowane są widoki, które wylicza oprogramowanie, gdzie poza najbardziej prawdopodobnym zasięgiem mamy też ten maksymalny, który można uzyskać przy idealnych warunkach, a także ten minimalny, gdy prędkość i styl jazdy będzie przeciwieństwem optymalnego. Energię uzupełniać można tutaj najszybciej prądem stałym poprzez złącze CCS i samochód w wariancie z mniejszymi akumulatorami obsługuje maksymalnie moc 100 kW, a z większymi 127 kW. Zatem tutaj Kia nie zastosowała swojej instalacji znanej z droższych modeli, tam maksymalna deklarowana moc to 260 kW. To, co dostaje się w EV3, wciąż daje radę, tym bardziej, że samochód przyjmuje moc nawet trochę większą niż sugeruje katalog, bo udawało mi się wyciągnąć na szybkiej ładowarce około 130 kW od 20 do 69%, co trwało około 20 minut. Później dopiero ładowanie wyraźnie zwalniało i mówię tutaj o spadku przy 71% do 77 kW. Dalej było mniej spektakularnie, ale wciąż spadek jest odczuwalny i 80% to 50 kW, 82% to już 38 kW. Zatem EV3 nie zostało zdecydowanie stworzone do osiągania 100% na szybkich ładowarkach. Testowaną Kię ładować można również przy pomocy prądu zmiennego i kabla typu drugiego. W takim scenariuszu samochód przyjmuje 11 kW i to też jest ok wartość, która przekłada się na naładowanie do pełna w około 7-7,5 godziny. W Kii EV3 napędzane są wyłącznie przednie koła i samochód oferuje takie przyspieszenie od 0 do setki.
oraz takie od 90 do 140 km na godzinę. Patrząc na przyspieszenie i wymiary EV3, które są już bardziej uniwersalne, ale wciąż zachęcające do kupna tego samochodu z myślą o bardziej miejskich zastosowaniach, muszę przyznać, że żałuję, że producent nie pokusił się o zastosowanie tutaj opcjonalnego, słabszego i co za tym idzie tańszego silnika. Żeby nie było, 204 konie mechaniczne to nie jest moc, która wyrywałaby mi kierownicę z rąk podczas przyspieszania, ale do auta tego typu jakieś 150, 180 koni moim zdaniem byłoby też wystarczające. Przy 204 koniach mechanicznych EV3 ma bowiem podczas jazdy miejskiej i na nieekspresowych drogach poza miastem bardzo duży zapas mocy. Pedał gazu na ustawieniach normalnych jest tak zestrojony, że nie jest jakiś bardzo czuły. Tryb sportowy zresztą też nie jest pod tym kątem jakoś wyjątkowo wyczulony, ale fakt zostaje, że wciskając go konkretniej dostaje się naprawdę dobrą dynamikę, jeszcze potęgowaną przez płynne, szybkie i powtarzalne reakcje typowe dla samochodów elektrycznych. Też na wrażenia podczas przyspieszania wpływa zawieszenie, które jest bardziej miękkie i w związku z tym wciskając gaz w podłogę przód się trochę unosi. Powyżej 100 km na godzinę samochód też bezproblemowo sobie radzi, dopiero od około 130 km na godzinę czuje się wyraźniejszy spadek ochoty do przyspieszania, ale wciąż wtedy jest ok i na drogach szybkiego ruchu mogłem bezstresowo podróżować i w takich warunkach 204 konie warto jest jednak mieć. EV3 ma też różne stopnie rekuperacji, gdzie auto po puszczeniu prawego pedału samo zaczyna zwalniać. Są lżejsze, jest też tryb jednego pedału, gdzie następuje wyhamowanie do zera bez naciskania hamulca. Informacje dotyczące jazdy śledzić można na zegarach mających ekran 12,3 cala. Grafika jest już nowa dla Kii, ale filozofia pozostała niezmienna od lat, to znaczy modyfikować można tylko to, co będzie na środku. Są dane dotyczące jazdy. Jest też możliwość wyświetlania wskazówek nawigacji, ale bez mapy i to z grubsza tyle, więc te wszystkie najważniejsze rzeczy są, ale jak na w pełni elektryczne rozwiązanie, to szału nie ma. Można również modyfikować style graficzne, są trzy do wyboru, ale pod kątem funkcjonalnym nie zmieniają one nic, pod kątem wizualnym też jakiegoś trzęsienia ziemi nie wprowadzają. Na kierownicy mamy również klasyczne dla Kii rozmieszczenie przycisków, co postrzegam za plus. Z prawej strony obsługuje się system audio, mamy także sterowanie telefonem oraz programowalny przycisk. Z lewej strony z kolei steruje się asystentami bezpieczeństwa, a także komputerem na zegarach. Mamy także możliwość szybkiej zmiany trybów jazdy. Swoją drogą asymetryczne logo na kierownicy wygląda moim zdaniem ciekawie, ciekawiej niż gdyby było klasycznie na środku.
Przy kierownicy mamy dodatkową manetkę do wyboru biegów do przodu, do tyłu. Jest to kwestia tylko przyzwyczajenia moim zdaniem względem takiej klasycznej dźwigni, no ale fakt zostaje, że jest to najbardziej niestandardowe pod kątem ergonomii moim zdaniem rozwiązanie w tym samochodzie, jeszcze potęgowane tym, że włącznik całego auta znajduje się tutaj w sąsiedztwie. Znowu kwestia przyzwyczajenia, ale moim zdaniem mógłby być ten starter w trochę bardziej eksponowanym miejscu, na przykład tutaj. Na prawo od zegarów mamy kolejny wyświetlacz dedykowany klimatyzacji. Swoją drogą wszystkie ekrany w EV3 zawsze bez względu na wersję wyposażeniową wyglądają tak samo. Z tym poświęconym klimatyzacji jest jeden problem, że siedząc za kierownicą praktycznie w pełni go ta kierownica zasłania. Na szczęście rzeczy związane z klimatyzacją aż tak często się nie dostraja. A też trzeba pochwalić, że nie jest to po prostu gdzieś zakopane w menu, tylko mamy cały czas kontrolki na wierzchu. No i też interfejs jest przejrzysty. A też najistotniejszymi funkcjami związanymi z klimatyzacją, to znaczy regulacją temperatury czy siłą nawiewu, sterować można przy pomocy fizycznych przełączników. Bardzo podoba mi się takie podejście. Skrajnie po prawej stronie mamy ekran systemu inforozrywki. On znowu ma przekątną 12,3 cala. Widoki domowe oparte są w nim o ikonki, a także widgety, których kolejnością można sterować. Wchodząc już bezpośrednio w jakiś moduł, może być on albo pełnoekranowo, albo można ten ekran podzielić na różne funkcje. To jest wygodne, całość działa też szybko. Interfejs jest ogólnie nieprzekombinowany, taki dosyć klasyczny. Mamy bardzo dobrą reakcję na dotyk. Też gdy się wejdzie na przykład w ustawienia samochodu, to tam sporo rzeczy można sobie dostroić, ale nie ma z tym problemów dzięki klarownemu podziałowi na kategorie, więc system ten moim zdaniem jest bardzo udany. Jedna rzecz została moim zdaniem tylko tutaj wyraźnie nieprzemyślana. Czytelność mapy przy widoku łączonym. Gdy się odpali mapę pełnoekranowo, to zarysy dróg są odpowiednie. Gdy się odpali z kolei cel w nawigacji, to też ta droga się podświetla, ale jeśli ktoś chciałby w tym widoku po prostu zobaczyć, czy przed nim jest zakręt, czy prosta droga, no to jest duża szansa, że tego nie zobaczy. Na szczęście, jeśli ktoś chciałby mieć taki widok podzielony, to może sobie odpalić Android Auto i Apple CarPlay i wtedy będzie czytelniej. Łączność jest swoją drogą bezprzewodowa. Pod ekranem mamy rząd przycisków, one nie są tradycyjne, fizyczne, są dotykowe, ale po przyłożeniu palca i lekkim naciśnięciu dają informację zwrotną za sprawą wibracji, więc dzięki temu można zorientować się, że się odpowiednio je wcisnęło. Jeszcze niżej mamy już w pełni fizyczną rolkę do sterowania głośnością. Obszar ładujący z przodu zawiera od drugiej od dołu wersji Earth indukcyjną matę do ładowania. Mamy także już standardowo złącze 12V oraz dwa USB w standardzie C. To lewe może albo służyć tylko do ładowania, albo może też przesyłać dane. Fajnie, że producent daje taki wybór i można sobie pomiędzy tymi trybami przełączać. Z tyłu kolejne dwa porty USB-C umieszczone zostały w oparciach foteli, co jest pomysłowym i też moim zdaniem praktycznym rozwiązaniem.
Cennik EV3, jak na Kiję przystało, opiera się o kilka półek wyposażeniowych, do których dobierać można pojedyncze opcjonalne pakiety. Półki są konkretnie 4 i od razu powiem, że testowany GT Line nie ma moim zdaniem tutaj za bardzo sensu. Jest oczywiście fajny za sprawą topowego wyposażenia oraz ciekawszego wyglądu, ale 222 400 zł to już rejon cenowy większego EV6, a jeśli ktoś jednak woli podwyższone nadwozie,
To testówka musi już rywalizować z
wieloma modelami konkurencji, nieraz oferującymi większe gabaryty. Spoglądając w niższe regiony cennika dostrzec można, że nawet bazowa wersja nazwana R i kosztująca od znacznie rozsądniejszych 166 900 zł zawiera już wystarczające wyposażenie, aby takie auto użytkować, zwłaszcza na krótszych dystansach, bo poza ekranami w kabinie, które pokazywałem, mamy także z bardziej wartych wzmianki rzeczy dostęp bezkluczykowy, kamerę cofania z czujnikami parkowania, dwustrefową klimatyzację automatyczną, aktywny tempomat czy czujnik deszczu. Ogólny poziom pozwoliłby mi użytkować to auto bez późniejszych wyrzutów sumienia, że czegoś wyraźnie na pokładzie brakuje. Ewentualnie mógłbym się skusić na wyższą wersję Earth, droższą o 12 500 zł, bo tam dochodzi chociażby trochę asystentów bezpieczeństwa, samościemniające się lusterko czy podgrzewane fotele i kierownica, chociaż wciąż pewnie wolałbym zamiast tego dopłacić 18 tysięcy złotych do większych akumulatorów. Wszystko, co znajduje się powyżej drugiej od dołu wersji wyposażeniowej, to znaczy odmiany Business Line i GT Line, jest moim zdaniem pewną ekstrawagancją dla osób, które kupują ten model, bo po prostu go chcą i nie patrzą specjalnie na cenę, a nie biorą go, aby optymalizować przelicznik cena możliwości. Przez ekstrawagancję rozumiem wyświetlacz przezierny head-up, elektrykę fotela kierowcy czy audio Harman Kardon. Wybierając taką rozsądną według mnie wersję, to znaczy z podstawowym wyposażeniem i większymi akumulatorami, można mieć ją również za 1382 zł netto miesięcznie w wynajmie długoterminowym w ofercie przygotowanej przez partnera Wahacz TV firmy Carlis Polska. Rata taka możliwa jest przy trzyletnim okresie wynajmu, zerowej wpłacie własnej, a także rocznym limicie kilometrów 20 tysięcy. Dodatkowo wpisując uwagę do zamówienia Wahacz Free, widzowie mogą mieć podstawione za darmo wybrane auto pod wskazany adres. Link do oferty umieściłem w opisie filmu. Układ kierowniczy EV3 jest neutralnie, ale też moim zdaniem dobrze zestrojony. Kierownica stawia w tym samochodzie umiarkowany opór na ustawieniach normalnych, dobrze dobrany do czułości reakcji, bo z jednej strony nie trzeba się pilnować, na przykład jadąc na wprost, a z drugiej strony wyraźnie wychylając kierownicę, dostaje się reakcję bez opóźnień i autem jeździło mi się przyjemnie, jak na model bez żadnych sportowych aspiracji jest naprawdę ok. Bezpośredniość reakcji przydaje się także w mieście, gdzie auto nie daje wrażenia ociężałego i sprawnie się nim manewruje. Pomaga w tym również odczuwalnie zwrotność, bo promień skrętu EV3 ma naprawdę dobry i gdybym nie wiedział, to mógłbym go nawet porównywać trochę z elektrykami z napędzaną tylną osią. Mamy tutaj jednak wyłącznie napęd na przód, więc aż tak dobrze nie jest, ale wciąż zwrotność to plus testowanego modelu.
W GT Line dostaje się w EV3 w standardzie kamery 360 stopni, które oferują nie jakąś wyróżniającą się, ale dobrą jakość, która spokojnie tu wystarcza. Dostaje się kilka różnych widoków, które można przełączać w zależności od potrzeb, a z kamer można zrobić też użytek podczas jazdy, ponieważ wtedy te umieszczone w lusterkach pokazują martwe strefy, co jest przydatną rzeczą podczas jazdy i zmiany pasa. Budowa samochodu także ułatwia życie gdzieś na przykład na parkingach,
bo mamy dosyć kanciaste kształty, które pionowo opadają, zatem wyczucie krańców nadwozia jest ułatwione. Do przodu mamy dodatkowo dobrze widoczną maskę, niestety tylna szyba jest niewielka i wysoko poprowadzona.
Zawieszenie EV3 należy do grona tych miększych. Wspominałem już o jego zachowaniu podczas ostrzejszego przyspieszania. W zakrętach również pojawiają się pewne przechyły. Jadąc normalnie albo nawet trochę dynamiczniej nie powodowały u mnie dyskomfortu, ale potwierdzają one, że z EV3 nie jest żaden sportowiec. Za to model ten naprawdę dobrze wypada w kwestii wygody podczas jazdy, bo ma dosyć miękkie zawieszenie, dodatkowo nawet do GT Line nie można zamówić do niego zbyt dużych felg i to powoduje, że nawet gorszej jakości drogi testowana Kia całkiem skutecznie zmiękcza. W ramach dekoracyjnego oświetlenia wnętrza w GT Line dostaje się całkiem sporo tych bardziej rozproszonych źródeł światła na dole, a także tych bardziej wyrazistych na górze. Można modyfikować kolorystykę, albo zdecydować się na jedną barwę, albo na kombinację dwóch i albo też na propozycje przygotowane przez producenta, albo jest też koło kolorów, gdzie można sobie indywidualnie te barwy każdej ze stron ustalać, więc każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Instrumenty pokładowe, one już niezmiennie podświetlone są na kolor biały i w połączeniu z mnogością barw, które można sobie wybrać i tym, że naprawdę fajnie zostało to dodatkowo oświetlenie zaprojektowane, to efekt jest przyjemny dla oka, nie ma żadnych braków, jeśli chodzi o podświetlenie przycisków czy przełączników. Górny pasek służy też za sygnalizator zmiany trybów jazdy poprzez przyjemną animację. Żeby nie było zbyt słodko, to ten górny pasek odbija się w bocznej szybie, akurat w miejscu, gdzie jest lusterko, problem występuje tylko po stronie kierowcy. Światła w stylistyce Vertical Cubes z 12 diodami obecne są tylko w Business i GT Line, domyślnie diody są 3. Z zastosowanymi segmentami do jazdy dziennej, okazjonalnie połączonymi z kierunkowskazami, tworzy to bardzo ciekawy wizualnie efekt. W kierunkowskazach w lusterkach, podobnie jak wszędzie z przodu, mamy LEDy. Znowu w dwóch topowych odmianach z tyłu pojawiają się światła z, jak to twierdzi producent, dodatkowymi poziomymi paskami w nurcie połączonej konstelacji gwiazd. Pomijając już poetyckie porównania, dla mnie EV3 po zmroku prezentuje się bardzo dobrze i też spójnie w projekcie świateł. Bardziej bajeranckie światła zapewniają też powitalne animacje, tak wygląda ta z przodu, a tak w tylnej części nadwozia.
Światła EV3 mają może niecodzienny kształt, ale nie kryją one za nim żadnej bardziej zaawansowanej technologii. Oznacza to, że dostajemy zwykłe statyczne LEDy, które cechują się jedynie niezłą poziomą precyzją odcinania strefy jasnej od ciemnej. Zarazem nie mają jakiegoś wyróżniającego się zasięgu świecenia i jest on po prostu ok. Całościowo światła trzymają odpowiedni poziom, ale niczym poza wyglądem się nie wyróżniają. Na tylnej kanapie po ustawieniu przedniego fotela pod siebie, na nogi mam jeszcze taki bezpieczny zapas wolnej przestrzeni. Nad głową, gdy się konkretnie wyprostuję, moje włosy leciutko tylko stykają się z podsufitką, więc dramatu nie ma. Tylny tunel środkowy jest nieistniejący w EV3. W jego sąsiedztwie mamy chyba najbardziej ekspresyjną przednią część tunelu, z jaką spotkałem się w samochodach. Na tylnej kanapie spotkać można rozkładany podłokietnik. Bagażnik samochodu ma 460 litrów pojemności. Mamy tutaj umiarkowanie wysoki próg załadunkowy, dużych rozmiarów otwór, a także regularne kształty. Na bocznych ściankach kufra nie ma żadnych haczyków, np. na torby z zakupami czy tego typu praktycznych dodatków. Jest jedynie niewielka kieszeń w nadkolu. Podłoga może być regulowana na wysokość, ja pokazywałem ją w wyższym położeniu. Można ją też w łatwy sposób obniżyć, bez względu na to, gdzie się ona znajduje. To pod nią są jeszcze płytkie schowki, chociażby na zestaw naprawczy. Po złożeniu oparć w drugim rzędzie do dyspozycji dostaje się 1250 litrów oraz płaską podłogę przy półce bagażnika w wyższym położeniu. Niewielką przestrzeń bagażową znaleźć można również z przodu. Podsumowując, Kia EV3 to przyjemny w użytkowaniu samochód elektryczny, bo jest łatwy w obsłudze, dobrze się nim jeździ, jest odpowiednio dynamiczny, w testowanej wersji zapewnia też solidny zasięg, który daje radę również przy dłuższych podróżach. No ogólnie trudno jest mi się tutaj do czegoś przyczepić, za wyjątkiem ceny testowanego egzemplarza, bo jest ona moim zdaniem jak na auto tych gabarytów po prostu za duża. Ma uzasadnienie w wyposażeniu i parametrach układu elektrycznego, no ale wciąż 222 400 zł to dużo kasy. Jeśli ktoś jednak zdecydowałby się na jedną z podstawowych odmian, to większość zalet samochodu pozostanie bez zmian, a cena stanie się znacznie ciekawsza, zwłaszcza przy uwzględnieniu dopłat. Ja oczywiście wszystkie kwoty podawałem, jakby tych dopłat nie było. I to wszystko, co przygotowałem o EV3. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że i test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carly z polskiej ofercie. Jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie.